Wyobrażam go sobie w sennym polskim miasteczku, którego nazwy nie mam ochoty wymieniać. Mroźnej zimowej nocy schodzi z najwyższego komina. Nagi, jeśli nie liczyć pilniczka do paznokci ukrytego pod stwardniałą skórą stopy i wplątanego we włosy stalowego haka. Wisi nad placem apelowym. Jego ciepłe, głębokie oddechy unoszą członków mojej rodziny. Ich ciała zaczynają świecić. Szybko wzlatują nad czernią porzuconych uniformów. Milkną psy. Zmartwychwstają umarli. Wszyscy krzyczą hurra! Kto to jest? Pyta moja ciotka, młoda kobieta o rozmarzonych oczach, której przed chwilą strzelono w usta. To Houdini, super Żyd Houdini, odpowiada dziadek, besserwisser rodziny, ze skłonnością do sztuk pięknych, biegły w prowadzeniu kopalni węgla i tartaków. Babka mruga do mojej matki pustym oczodołem. Tata zawsze wie najlepiej, mówi. Lecimy dalej, na koniec świata. Tam, gdzie spotykają się i rozpływają w sobie gwiazda poranna i światło północy.